W tych freak fightach, obciążenie psychiczne. No ja pamiętam, jakieś były materiały, że on już wcześniej miał jakieś problemy z tymi używkami. Tam o to się chyba też rozpoczął ten spór z Tańculą, o te nagranie i tak dalej. Nie mam pojęcia, co się takiego wydarzyło, natomiast tak jak mówię, to jest moja teoria teraz, tylko i wyłącznie teoria, traktujcie to jako teoria. Ja nie uważam w żadnym stopniu, a dużo ludzi to uważa, że to niby było samobójstwo. Ja tak nie uważam. Uważam, że to był jakiś nieszczęśliwy wypadek, w sensie, że no czegoś wziął za dużo i tyle. Ale tak jak mówię, to jest moja teoria. Bo po prostu kojarzę, że on wrzucał, że się bardzo cieszy na wyjazd na Oscary. Bo tam zagrał w takim filmie i wydaje mi się, że jak człowiek ma na co czekać i czymś się cieszy, to nie zrobi takich głupstw, nie? Po prostu z czymś przesadził, o ile to się potwierdzi, i organizm nie wytrzymał i tyle, nie?